A w studiu prawie Marcin Kotrzyba, bo nie zupełnie, jako że dzisiaj Kuba Niziński, jak mówiłem, będzie Państwa prowadził przez meandry Radiostrady. I to nie sam. Dzień dobry, Kubusiu, mam nadzieję, że mi wybaczysz.
Witaj, Adamie, dzień dobry Państwu, wybaczam jak najbardziej. Dzień dobry, Andrzej Lubertowicz z Akademii Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym Safe2Drive jest gościem, nasz specjalista od bezpiecznej jazdy.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie Andrzeju, spotykamy się jakby w drugiej odsłonie, jeżeli chodzi o nowe przepisy ruchu drogowego. Dzisiaj już weszły w życie i przypuszczam, że niektórzy, którzy nie wiedzieli o tym, że dzisiaj wchodzą, mogli być zaskoczeni o poranku, jeżeli chodzi o mandaty.
Tak, już media donoszą o spektakularnych utratach prawa jazdy za przekroczenie prędkości w terenie zabudowanym. Już takie przypadki dzisiaj były. Natomiast jeżdżąc po ulicach naszego miasta i poza miastem zauważyłem dzisiaj jednak znacznie rozsądniejszą jazdę i znacznie bardziej stosujących się do ograniczeń prędkości kierowców.
Czyli respekt do nowych przepisów.
Może to respekt, tak, mówi się o tym dość dużo ostatnio i do wielu już te wiadomości dotarły.
Nowe przepisy jak pan ocenia? Ja jestem za.
No zdecydowanie tak, chodzi o nasze bezpieczeństwo, chodzi o to, żebyśmy się wreszcie z tego ogona Europy, jak chodzi o bezpieczeństwo, przesunęli troszkę wyżej, żeby było bezpiecznie na tych drogach. Natomiast ostatnio mówiliśmy, jakie to są zmiany. Ja tylko króciutko przypomnę, chodzi o utratę prawa jazdy na 3 miesiące za przekroczenie prędkości o 50 km na godzinę w terenie zabudowanym oraz za przewożenie zbyt dużej liczby pasażerów, większej.
I tutaj dodatkowo też jest finansowa kara, żeby była jasność.
Oczywiście kara finansowa jest bardzo wysoka, to zaraz przejdziemy do tych zmian w taryfikatorze. Natomiast na 3 miesiące utrata prawa jazdy. Jeżeli w tym okresie wsiądziemy za kierownicę, do 6 miesięcy zostanie przedłużony ten okres, a przy powtórnym niezastosowaniu się do zakazu prowadzenia utrata, cofnięcie uprawnień i zdawanie od nowa egzaminu na prawo jazdy. Następną rzeczą nieuchronne i surowe kary dla pijanych kierowców. Kary więzienia, wysokie kary finansowe, dokładniej.
No i to jest chyba rzecz najważniejsza w tym momencie.
Miejmy nadzieję, że to wreszcie odniesie skutek. W zeszłym roku policja przeprowadziła ponad 15 milionów kontroli trzeźwości. Ale zwróćmy uwagę, że w każdy weekend dalej to jest tysiąc kilkuset kierowców złapanych na tak zwanym podwójnym gazie. Tym razem już te kary będą drastyczne i miejmy nadzieję, że to odniesie skutek.
Czyli tutaj też tracimy prawo jazdy oczywiście.
Oczywiście utrata prawa jazdy i to nie na okres wydłużony do 15 lat lub nawet dożywotnio. Sąd będzie mógł oczywiście zmienić po upływie połowy tej kary, zmienić zakaz na konieczność stosowania blokady antyalkoholowej montowanej w pojeździe obligatoryjnie, a w przypadku dożywotniego zakazu prowadzenia po 10 lub 15 latach będzie mógł sąd zezwolić na prowadzenie pod warunkiem posiadania blokady.
O.
Kolejnym nowum, istotnym bardzo, jest fakt, że w nowych przepisach kierowcy, którzy będą prowadzili pojazd, pomimo że utracili prawo jazdy, że nie mają uprawnień, nie mieli w ogóle lub utracili, będzie to przestępstwo, a nie wykroczenie. Czyli będzie to zagrożone już karą więzienia nawet. Następna sprawa, zaostrzenie przepisów wobec młodych kierowców. To wejdzie od 4 stycznia
Młodzi to znaczy ci, co zdobędą prawo jazdy, tak? Czy to jest...
do 2 lat od uzyskania uprawnień.
Mhm. Do którego roku życia?
Nie jest powodem, do którego
Nie jest powiedziane. Młody to jest młody, który ma krótko prawo jazdy.
do 2 lat od młody kierowca, w sensie niekoniecznie wiekiem, młody stażem, Do końca drugiego roku uzyskania uprawnień do kierowania.
Mhm. Tak jest.
Jeżeli popełni przestępstwo w ruchu drogowym, czyli na przykład spowodowanie wypadku pod wpływem alkoholu, czy jazda w ogóle pod wpływem alkoholu, to będzie to przestępstwo i za to jedno przestępstwo będzie prawo jazdy cofnięte z koniecznością, oczywiście z innymi konsekwencjami, ale w ogóle zabrane prawo jazdy lub, co ciekawe, za 3 wykroczenia popełnione w tym okresie. W tym jest wymienione wykroczenie polegające na przekroczeniu dopuszczalnej prędkości w terenie zabudowanym o 30 km na godzinę, czyli trzykrotne takie przekroczenie skutkuje cofnięciem uprawnień do kierowania pojazdami i zdawaniem jeszcze raz.
Zdajemy raz jeszcze.
Kolejnym takim przepisem jest możliwość, przepisem, który wszedł właśnie, jest usunięcie pojazdu na koszt właściciela w przypadku kierowania pojazdem bez uprawnień. Bo do tej pory prawo o ruchu drogowym nie przewidywało usunięcia pojazdu akurat w takim przypadku.
Mhm.
A tutaj jest przepis, który umożliwia usunięcie, czyli jeżeli nas zatrzyma policja bez uprawnień, zostały cofnięte lub nie mamy, pojazd na koszt właściciela jest odholowany na parking policyjny, dokładnie.
My na autobus, a...
I teraz powiedzmy sobie, jak społeczeństwo się odniosło do tych zmian.
No właśnie, to mnie zaskakuje, jeżeli chodzi o nastawienie nas, Polaków, do takich restrykcyjnych, co by nie było, przepisów.
Okazuje się, że większość Polaków popiera te zmiany. Według badań przeprowadzonych przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych 96% respondentów opowiedziało się za natychmiastowym odbieraniem prawa jazdy za recydywę w jeździe pod wpływem alkoholu. Czyli to, co właśnie wchodzi, powtórna jazda pod wpływem alkoholu, całkowite cofnięcie uprawnień do kierowania pojazdami. Natomiast jak chodzi o odbieranie za przekroczenie na przykład prędkości, to już mniej osób według tego badania popiera takie działanie, ale jest to i tak większość. 53% okazuje się, że popiera takie działanie.
Statystycznie więcej kierowców przekracza prędkość niż jeździ na podwójnym gazie.
Zdecydowanie tak. I niewątpliwie jest to, myślę, że mniejsze zagrożenie jednak niż jazda pod wpływem alkoholu.
Ale jest. Nie zapomnijmy o tym.
Oczywiście, że jest duże zagrożenie, ale nie tak drastyczne.
Mhm. Oczywiście.
Jeżeli chodzi o mandaty, to ciekawostką jest to, że zostają one powiązane ze średnią krajową pensją za W ubiegłym roku. W danym roku brana jest pod uwagę średnia krajowa pensja z roku ubiegłego. I mandaty za przekroczenie prędkości będą wyliczane według tej średniej pensji.
Czyli jak będziemy się bogacić, wysokość mandatów też będzie szła do góry. Niech pan jeszcze przypomni, tak, bo mamy już bardzo mało czasu, ile trzeba zapłacić, ile można zapłacić, jak się będzie jeździło po pijaku, tam nawet bodajże 10 tysięcy złotych.
Tak, nawiązka minimalna 5 tysięcy, jeżeli to jest w stanie recydywy, to jest minimalna 10 tysięcy.
I to jest ku przestrodze. Jak dzisiaj wyjeżdżamy, proszę się dwa razy zastanowić nad tym, co robimy na drodze, bo mandaty są już zdecydowanie wyższe i bardzo dobrze, panie Andrzeju. Andrzej Lubertowicz z Akademii Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym Safe2Drive był gościem Radiostrady.
Też tak uważam.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.